Magda Małek.
I Paula Wyszyńska.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Adoptuj Mnie. Tak jak co tydzień i dzisiaj zaprezentujemy Państwu kolejne propozycje psów do adopcji.
Tak, dziś zobaczymy dwie suczki i jednego psiaka.
Zapraszamy zatem do prezentacji.
Pierwszą propozycją psiaków do adopcji w dniu dzisiejszym jest nowa sunia. Nazwaliśmy ją Lenka. Jest tutaj od kilku dni dopiero, także jest niepewna, przestraszona. Lenka jest w typie spaniela, ma długą sierść. Jest dużo mniejsza niż normalny spaniel, sięga do połowy łydki. Większa już nie urośnie, ponieważ ma około trzy cztery latka. No biedna tutaj jest, boi się, chciałaby do swojego człowieka. Pilnie szukamy domu tymczasowego, no najlepiej stałego. Charakter Lenki nie jest nam jeszcze znany, w każdym razie mm, po dzisiejszej obserwacji nie ma problemu w kontaktach z innymi psami, jest bardzo uległa i przyjazna. Nie bardzo jeszcze wie, co się wokół niej dzieje, no bo jest tutaj dopiero kilka dni, także jeszcze nie przywykła do tej schroniskowej rzeczywistości. Dlatego prosimy, żeby jak najszybciej ktoś przyjechał i zabrał tą naszą Lenkę. Nasza Lenka prosi Państwa bardzo o kawałek kąta, o kawałek pokoju, kawałek kanapy, czy nawet troszeczkę podłogi, żeby mogła się ogrzać, bo jest to pies, który nie posiada podszerstka. No i niestety marznie nam tutaj. Pomimo tego, że budy w schronisku są ocieplane, jednak dla takiego psiaka jest to za mało. Ona jest bardzo wrażliwa. Widać, że lgnie do człowieka, wskakuje na kolana, chowa pyszczek w człowieka. Jaki dom będzie dla niej odpowiedni? Na pewno nie na zewnątrz, na pewno nie w budzie, nie w kojcu. Raczej na kanapie, w domu czy w bloku, z dziećmi, z rodzinką czy ze starszą panią. Nie ma znaczenia, aby ktoś ją po prostu kochał. Kolejną propozycją psiaków do adopcji w dniu dzisiejszym jest tym razem samiec. Nazwaliśmy go Fenek ze względu na jego fenkowate uszy. <laughs> Ma duże, sterczące uszy. Fenek jest tutaj od kilku dni, dlatego jest jeszcze bardzo chudy. Nie doszedł jeszcze do siebie. W tej chwili jest odkarmiany. Sierść już troszeczkę mu się poprawiła. Fenek jest bardzo młodym psiakiem, ma około roku. Dużo większy już na pewno nie urośnie, na pewno przytyje, bo jest naprawdę zbyt chudy.
Taki do nas trafił. No a teraz robimy wszystko, żeby przybrał jednak na wadze, żeby, żeby się odbudował, żeby się odżywił, prawda? Fenek jest psiakiem bardzo łagodnym, bardzo spokojnym, ciekawskim, jak widać. Interesuje go kamera. Jest uległy zarówno do ludzi, jak i do innych psów, do innych suczek. W ogóle nie ma z nim problemów. Nie jest ani jakiś przerażony, ani nie jest agresywny, także jest takim psiakiem no do kochania, prawda? Do odkarmienia, do pokochania i do przytulania. Na pewno nie chcemy go oddać do budy, nie chcemy go oddać do kojca, no tym bardziej na łańcuch, bo nie, nie, nie ma takiej opcji w ogóle, jest za malutki, żeby gdzieś tam być na zewnątrz. Dlatego chcielibyśmy, żeby adoptował go ktoś, kto jednak chciałby trzymać psiaka w domu, u siebie na kanapie, yy, gdzieś tam, prawda, na swoim posłaniu. Fenek nie wymaga wielkiej pielęgnacji, nie wymaga strzyżenia, nie wymaga y, jakiegoś tam nadmiernego wyczesywania. Trzeba mu po prostu, trzeba go wykąpać, dać mu jeść i, i dać mu trochę miłości i zrozumienia. No a po pierwsze go stąd zabrać. Także wszystkich zapraszamy po naszego Fenka, bo no jest tutaj biedny, siedzi sam, piszczy za każdym razem, jak podchodzimy do klatki. Chciałby wyjść, chciałby pobiegać, chciałby, żeby ktoś go przytulał. Fenek. Ostatnią na dziś propozycją psiaków do adopcji jest suczka Tina. Tina jest troszeczkę większa niż pozostałe y, dwa psiaki prezentowane wcześniej. No jest to na pewno jakaś mieszanka owczarkowatego psiaka i kundelka. Jest czarna, podpalana. Tina jest bardzo <laughs> przyjazną sunią. Jest bardzo uległa. Ona gdyby mogła, to tylko siedziałaby z człowiekiem i się przytulała. Także priorytetem dla niej jest jedzonko, yy, głaskanie, kontakt z człowiekiem, no i spacer. Tina jest bardzo młodą suczką, ma maksymalnie półtorej roku, ma piękne białe zęby, niepościerane. Tina nie jest suczką wystraszoną, nie jest suczką agresywną. Jest bardzo przyjazna, bardzo łagodna, zarówno dla ludzi, jak i innych psów. Czasami, kiedy jakaś suczka zaczyna na nią warczeć, czy gdzieś tam ją zaatakuje, no to ona się od, odszczeknie, prawda, odda jej, ale pierwsza nigdy nie zaczyna i, No jest bardzo fajna. Jest też żywiołowa, także człowiek, który ją adoptuje, musi pamiętać o tym, że trzeba zapewnić jej sporą dawkę aktywności fizycznej, sporą dawkę spacerów. Tina nie wymaga wielkiej pielęgnacji. Przyda się jej jednak kąpiel <laughs> i wyczesanie. Bo teraz idzie, prawda, zima powoli i psiaki zmieniają sierść. O właśnie, taka jest nasza Tina. Kładzie się, skacze na nas, chce się bawić, chce się przytulać, cieszy się, merda ogonem. No jest to psiak średniej wielkości. Nie ma w niej nic niezwykłego. Jest po prostu takim prostym, fajnym, przyjaznym i łagodnym psiakiem. Myślę, że będzie też czuła się dobrze w rodzince z dziećmi. No nie ma w niej agresji, nigdy nie zauważyliśmy tego. Także na pewno krzywdy nie zrobi i, i na pewno pokocha wszystkich członków rodziny, która ją adoptuje. Każdego, kto chciałby mieć takiego fajnego psiaka żywiołowego, e, na przykład jeśli ktoś uprawia sporty, biega czy jeździ rowerem, ona się idealnie e, wpasuje w takie, w takie życie, ponieważ jest żywiołowa, nie jest ani za duża, ani za mała. E, budowę ma odpowiednią, nie jest za, zbyt chuda, nie jest też przekarmiona, także idealny psiak.
To wszystkie propozycje, które pokazałyśmy Państwu na dzisiaj. Dziękujemy, że jesteście Państwo z nami, a kontaktować się możecie Państwo z nami za pomocą?
Za pomocą Facebooka. Yy, Nasz profil na Facebooku to Schronisko dla Psów w Nowodworze. Pod każdym albumem psiaka są dane kontaktowe. Yy, Nasz mail to wolontariat kropka nowodwor małpa gmail kropka com. Zapraszamy także na nasze cotygodniowe spacery w każdą sobotę od godziny dziesiątej do trzynastej. Każdy z Państwa będzie mile widziany.
Dokładnie, a my postanowiliśmy odwiedzić tutaj wolontariuszy w sobotę, e, także będą mogli Państwo zobaczyć relacje z takich e, spacerów, no i jednocześnie poznać psiaki oraz całe funkcjonowanie tej idei. Czekamy na Państwa, e, zapraszamy do adopcji i do zobaczenia za tydzień.
Do widzenia.